Witajcie w kolejnym odcinku, w którym <clears throat> spróbuję zrobić samodzielnie kielich. Tu mam taką kielicharkę. Tutaj jest jedna śruba, którą się dociska tutaj rurę. To jest do kielichowania pokrętło. I tak, mam tutaj kawałek rury. Trzeba statyw poprawić trochę. O, już lepiej widać. Trzeba dopasować, który uchwyt pasuje. Widzę, że w ten. To będzie pierwszy kielich, jaki będę robił kiedykolwiek, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Teraz z tego, co widzę, to to trzeba docisnąć. Nie wiem, ile tej rury tu trzeba tak naprawdę nawet zostawić wyciągniętej. Zostawmy na razie tak, nie wiem, może z tyle. Zaraz to zmierzymy, ile tu tego jest. Tylko dokręcę tą śrubę tu. To ma jakiś metr. I to ma około 6-7 mm. Zostawione, no to tak na oko, to nawet nie wiem, żadnej instrukcji do tego nie mam. I teraz tak, to trzeba odkręcić, najechać na tą rurę. To jest rura ucięta brzeszczotem, także przez to taka może się wydawać przypsuta, ale to na pewno brzeszczotem nie będę tego ciął. Także to mamy dokręcone. I teraz kielichujemy. Myślę, że to będzie szło trochę ciężej. Na razie idzie lekko. Ale z tego, co widzę, to za słabo dokręciłem tą śrubę i się rurka po prostu wepchała z powrotem tak jakby do tego uchwytu, więc trzeba to z powrotem popuścić i tę rurkę cofnąć. Teraz z powrotem ja to dokręcę. Teraz już troszkę konkretniej i kielichujemy. O, teraz już jakiś opór postawiło. Nie wiem też, ile to trzeba kręcić. Tak na oko. Tutaj sprawdzę. To myślę, że jeszcze z pół obrotu.
I myślę, że powinno to wystarczyć. To jest tylko testowy taki kielich, żebym widział, jak to się tym robi. I teraz tak, odkręcamy tą wajchę. Rozsuwamy to wszystko na boki. I kielich wyszedł tak. Tu trochę jest zrysowane, no bo nam mi uciekło to. Kielich jak kielich. Nie jest nigdzie chyba pęknięty. Nie, ale już widzę, że za mało rurki zostawiłem. Teraz idziemy pod klimę. Tu mam do porównania takie kielichy, które tam były zamontowane. Więc już widzę, że trochę za mało. Z jakości znowu nie mogę złapać. No ale nieważne. Widzę, że na pewno za mało zostawiłem tej rurki na zrobienie kielicha. No teraz mam lepszą jakość, to można tu pokazać. Tu trochę jest, no tu coś tam też jest, ale widzę, że trzeba mocniej dokręcić i więcej rurki wystawić. Tak samo tu. Więc poprawka. No powiem wam, teraz jak to będzie nie wyjdzie, to tu będę musiał coś wymyślić, bo już żywcem nie mogłem uciągnąć tej śruby. Więc to odkręcę i zobaczymy, jak wyszło teraz. No teraz już to dużo lepiej wygląda niż tu. Znaczy no, ogólnie niż przedtem. Teraz już ten kielich widać. Tu są ostre krawędzie, bo to było haratane brzeszczotem do metalu, więc ma prawo tak wyglądać. Załatwię sobie jeszcze obcinarkę do rur miedzianych. No i już podejrzewam, że niewiele brakuje. Jeszcze tak kawałeczek, dosłownie trzy obroty tą śrubą brakło, żeby to wyszło idealnie, moim zdaniem, więc to jednak nie jest takie trudne. Kielicharka jest, kielich już prawie umiem robić. To trzeba będzie rozharatać tą rurę, co była przy tej klimie, żeby odzyskać nakrętki.
Go tu podkręcałem. Tu jedna jest dwunastka, druga szóstka rurka. O, tutaj chyba, o. Tu jest dwunastka, tu jest szóstka bez otuliny, ale szóstka ma w tej otulinie, w tej izolacji piwnicy od GRI. Bo w GRI ta była cieńsza, gruba rurka była cieńsza. I sprawdziłem, to jest on-off. Ruszył. Tak w ostatnim odcinku próbowałem włączyć, nie mógł ruszyć, ale później dograłem i wkleiłem do niego. Ruszył klimatyzator. Wiatrak poszedł na on-offie, bo było aż światło przygasło, było widać. Także jest szansa, że coś z tego będzie, tylko dostałem informację, że z niego tak raz w roku trzeba było przed sezonem, przed latem po prostu dobić gazu po zimie, bo gdzieś uciekał, bo w zimie on tylko był do chłodzenia. Zobaczymy, jeżeli w agregacie uciekał gaz, no to będzie trzeba rozebrać. Jeżeli w jednostce wewnętrznej, w nawiewie uciekł, tak jak mówiłem, tylko mi obcięło nagranie. Jeżeli w jednostce wewnętrznej uciekał gaz, no to po problemie, bo ona nie będzie potrzebna, bo będzie wymiennik. Więc miejmy nadzieję, że to z jednostki wewnętrznej uchodził gaz. Tu trzeba to umyć trochę, bo jest w jakichś smarach. To było w mieście zamontowane. Będziemy widzieć, jak wypali. Może się pomyśli na ten sezon grzewczy, na tym, bo nie wiem, jak to będzie z defrostami, bo tu nie ma żadnych czujników temperatur. Jeżeli projekt wypali, to się pomyśli o jakimś lepszym na inwerterze. Może jaką piątkę. Klimę się przerobi, no i wtedy już będzie grzanie ogarnięte. Także w tym odcinku by to było na tyle i do następnego. Na razie, cześć.